Hej, witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Ja jestem Masza i witam was ponownie po dłużej przerwie. Dzisiaj przychodzę do was z mukbangiem i na tym mukbangu będę ja gotowała makaron carbonara. Naprawdę to jest bardziej mac and cheese, więc ja, bo będzie tutaj prawie pół kilo sera. Przychodzę do Was znowu po długiej przerwie, dlatego że po prostu byłam chora, ale już jest wszystko ok, przynajmniej no jest lepiej o wiele. Także wreszcie już mniej więcej z głową jest G i ze zdrowiem po prostu fizycznym jest ok, po prostu nie mogłam, po prostu nie mogłam nagrywać, bo byłam fizycznie chora. Także ja. Dzisiejszy mukbang będzie o pewnej pani, o najbardziej toksycznej koleżance, jaką miałam. Naprawdę Miss Girl jest tak toksyczna, że jakby wziąć wszystkich moich byłych, nie wiem, czy po prostu nadal to by była taka skala toksyczności jak ona naprawdę. This bitch is naprawdę fucking unreal. Także ja. Dzisiaj do makaronu, słuchajcie, makaron jest z tyłu w garnku. Ała. Swędzi mnie dupa. Ale zaraz będziemy, no wiecie, przygotowywać base for makaron. I co jeszcze? A, zawołam psy w sumie, bo już przywitały. Słuchajcie, Tadziu dzisiaj pierwszy raz wskoczył na kanapę, bo wcześniej nie mógł i wskoczył tylko dlatego, żeby był tutaj boczek. Także oklaski dla Tadzia, aka Gruby. Tak, Gruby? Ty masz taką ksywkę, prawda? Jezu, Rysiu, w ogóle nie wiem, co się dzieje ostatnio z Rysiem, ale wydaje mi się dlatego, że Tadziu go zdominował, bo jest jeszcze grubszy niż był i no chodź, Rysiu. Właśnie Rysiu się zaczął bać wszystkiego. Widzicie? Po prostu, nie wiem, muszę chyba z nim pójść do behawiorysty, ale no, dzisiaj będą żebraki ze mną. No, już ogólnie dawno myślałam, żeby nagrać ten odcinek, ale miałam go nagrać z Zosią, bo to jest też jej była koleżanka. Zosia jest to zamieszana trochę, ale stwierdziłam, że nagram go sama, bo miałam takie dzisiaj, nie wiem, natchnienie, także let's begin. Dobra, zacznijmy najpierw od gotowania. Dałam oliwy trochę i teraz tak powiem wam, co jest potrzebne. Pół kilo boczku, śmietanka 30, troszeczkę, naprawdę troszeczkę cebuli, troszeczkę, to jest tylko do smaku, jakby nie ma być jakby widać tej cebuli nawet za bardzo. Trochę, jeden ząbek czosnku, 6 tych żółtek, dwie paczki mozzarelli i dwie paczki parmezanu, to jest druga, ale jest otwarta. Dobra, więc najpierw dajemy. A, to rzeczywiście się nagrzało zajebiście. No, ale wracając, miałyśmy właśnie z Zochą nagrać ten film o tych toksycznych koleżankach ogólnie, ale this bitch so fucking po prostu delusional, że zasługuje na osobny odcinek. Dobra, zacznijmy, jak poznałam tą Miss Girl. Słuchajcie, też nagrywam od niej odcinek. Ja nie jestem święta i tak dalej, ale też obgaduję ludzi.
Że tak powiem, ale ja zawsze obgaduję ludzi ze świadomością tego, że mogłabym im to samo powiedzieć w twarz i jakby nie udaję, że ich lubię, co nie? Także dlatego nagrywam. O Jezu, i teraz za mocno. Zaczęło się od tego, że ja ją bodajże zaobserwowałam w roku 2019 i wtedy ona mnie i zaczęłyśmy coś tam pisać i ja ją w ogóle podrywałam do początku, ale okazało się, że jest hetero i tak dalej i po prostu pisałyśmy i byłyśmy like friends. I takie internetowe koleżanki, co nie? Ona mi się tam podobała, jej stylowa czy coś tam i jakby that's it. I to tak naprawdę trwało do roku 2021, do końcówki. Czajcie? Bo w końcu się z nią spotkałam bodajże w jakiejś restauracji, a doszło to do tego tak, że byłam wtedy jeszcze z moim byłym chłopakiem. To jest jego też koleżanka. I słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że oni kiedyś byli <laughs> razem. Jakieś 7 czy tam już chyba 8 lat temu. Dlaczego to się kurwa wyłączyło? 7 czy 8 lat temu i mieli kiedyś spinę czy coś takiego, ale już nie będę, też nie będę tutaj udzielała jakichś takich, wiecie, poufnych bardzo informacji, jakichś takich prywatnych, bo jakby to nie o to w tym chodzi i nie chcę za bardzo mówić o czymś, co mnie nie dotyczy, więc nie będę mówiła, dlaczego tam <laughs> zerwali, ale powód jest śmieszny, bo oni byli wtedy jeszcze, wiecie, jakby mali trochę i, znaczy nie, w sumie nie, bo on tam miał 20 ileś, a ona miała 17, ale no never mind, no byli o wiele młodsi. I słuchajcie, i ona cały czas do niego wypisywała, żeby on powiedział mi, żeby mi odpisała i tak dalej, i tak dalej, i po prostu trochę girl, trochę natarczywe, ale pomyślałam, że dobra, może mnie tak bardzo lubi, w ogóle tyle pisałyśmy. Ja mam coś takiego, bardzo niefajną tendencję, to jest akurat jebać mnie za to, że umawiam się z ludźmi, a później jakby odwołuję, bo często po prostu nie mam siły, albo mam takie, wiecie, social anxiety, że po prostu dostaję jakiś atak paniki przed spotkaniem i to było tak właśnie, że się umawiałyśmy, ale powiedziałam, oj, sorki, że jednak nie dam rady i tak, wiecie, nie przed całym spotkaniem raczej, ale tak wcześniej już. No i było właśnie tak parę razy, dlatego ona zaczęła pisać do tego mojego byłego, żebym jej odpisała, żebyśmy się spotkały. Blablabla. I to był okres 2001, to było rok temu, trochę ponad. To był okres, kiedy wtedy ja siedziałam naprawdę, wtedy co mi zajebali to pierwsze konto na YouTubie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Byłam taka trochę, że potrzebowałam koleżanek i posiedziałam taka sama smutna. Jeszcze wtedy mieszkałam z tym moim byłym i cały czas siedziałam z nim i to było takie... Och. Więc spotkałyśmy się i ją bardzo polubiłam. Spotkałyśmy się w restauracji. No i słuchajcie, bardzo ją polubiłam, ale to jest taka osoba, która ona cały czas mówiła, może nie cały czas, na pierwszym spotkaniu nie. Jakby no po raz pierwszy bardzo dużo mówiła o sobie, a ja też jestem osobą, która lubi słuchać. Powiem wam, że słuchanie ludzi jest bardzo niedoceniane, później się wszystko o wszystkich wie. Więc ja w sumie o sobie bardzo mało mówię, a zawsze słucham i mi to nie przeszkadzało, jakby ja sobie lubię słuchać ludzi i lubię poznać, jak już dojdzie do tego, że jakby, wiecie, się przełamię, to bardzo lubię słuchać i poznawać ludzi. Także dla mnie to było fajne. No i myślałam, że wiecie, że ona jest taka genuine i rzeczywiście mnie lubi. Może tak? Dobra, słuchajcie, teraz stop na chwilę. Teraz wrzucamy boczek. Boczkiego.
Dobra, czekajcie, trochę podsmażę. Trzeba dobrze przysmażyć ten boczek właśnie, żeby nie był taki na wpół surowy. Ja osobiście, znaczy róbcie jak chcecie, ale ja osobiście bardzo, bardzo lubię taki, wiecie, crispy. I w ogóle taki, żeby aż się zrobił taki malutki. Wszystko jest pod kontrolą. Ogólnie strasznie trudno jest usmażyć ten boczek zasrany na tej jebanej po prostu patelni takiej, którą po prostu wychwalałam w niebogłosy, dlatego że ustawiam na przykład tutaj temperaturę na 170 stopni, jak prostownicę po prostu, jakie są temperatury, i nagrzewa się i nagle przestaje się świecić lampka i w pizdu się wyłącza. Albo muszę cały czas podkręcać temperaturę, żeby się smażyło, albo muszę, nie wiem co, na chwilę, chwilę poczekać i znowu włączyć. No a także smażę ten boczek i zaraz przejdziemy do kolejnego kroku i będę mówiła, bo nie chcę przekrzykiwać smażonego boczku. Dobra, słuchajcie, kiedy mamy już gotowy boczek, będziemy dodawać trochę po kolei tego makaronu. O Jezu. Powoli, tak wiecie, żeby cały ten makaron był w tym tłuszczu i był taki juicy, jakby nie było za mało tłuszczu w ogóle od boczku i śmietanki i sera, w sensie żółtek. Jak chcecie przyjebać kurwa 8 kilo w jeden dzień, to jest bardzo dobre, bardzo dobre danie. Dobra, będę dodawała ten makaron, nie będę mówiła znowu. Więc zaczęłam się z nią spotykać. Zrobiłyśmy tam nawet taką sesję, pomogła mi zrobić. I to był wtedy ten czas, kiedy ja wylądowałam w szpitalu i tak dalej, więc znowu tam nie było na miesiąc. No i tam dosłownie właśnie się jeszcze z nią spotkałam przed wylądowaniem w szpitalu. Pamiętam, że na tej sesji się czułam po prostu już jakbym miała zemdleć. Oho. No i tam wyszłam po tym paru tygodniach i też się spotkałyśmy dwa razy. I słuchajcie, wszystko było po prostu zajebiście, po prostu dogadywałyśmy się fajnie, nie lubiłyśmy tych samych osób, także już w ogóle. I słuchajcie, stała się ta sytuacja, gdzie pobił mnie mój były. Nie mogę akurat o niej nic złego powiedzieć w tej sytuacji, dlatego że okazała mi bardzo, bardzo, bardzo duże wsparcie. Była przy mnie i tak dalej. I jakby I po prostu hands down, bo bardzo ładnie się zachowała i rzeczywiście była przy mnie i wtedy ja naprawdę nabrałam dużego zaufania do tej osoby właśnie przez to i zaczęłyśmy się tak wtedy już naprawdę dość często spotykać. Zamieszkałam wtedy w tej kawalerce w centrum. Bardzo często wtedy do mnie przychodziła. Pamiętam, że też właśnie dawała mi radę a propos tego, a propos tamtej sytuacji. Miałam komu się, wiecie, wygadać i tak dalej, no bo to jest jednak, kurde, traumatyczne a little bit. Powiem wam, że była przy mnie tak naprawdę najwięcej, najbardziej mi pomagała i bardzo jej wtedy zaufałam. No i to się zbiegło w czasie, kiedy jej usunęli Instagrama. I z racji tego, że jej usunęli Instagrama, no to wiadomo, że ona się załamała i tak dalej, troszeczkę. I ja się poczułam zobligowana do tego, żeby jej tego Instagrama jakby pomóc chociażby trochę Restaurować, w sensie, wiecie, żeby pomóc jej dobić nowych followersów na Instagramie. I nie chcę tutaj tego wypominać ani nic, bo ja sama chciałam to zrobić i to nie był tak naprawdę dla mnie żaden problem, ale w pewnym momencie zaczęło się to robić bardzo takie, nie wiem, natarczywe. Trudno mi to kurde określić. Dobra, czekajcie, zaraz wrócimy do tematu. Tutaj jeszcze zostało trochę makaronu, ale wydaje mi się, że to będzie już starczy, dlatego że nie zmieszczę wtedy tego. Tu jest niby taka resztka, ale to nie wiem. Ale zapomniałam dodać tego czosnku, więc już chuj. Teraz będziemy dodawać, słuchajcie, tego śmietany i śmietanę trzeba pomieszać z serem. Także dodaję tak z 3/4 tego. Tak dajemy całą mozzarellę. Dodaję, tutaj została jeszcze pół parmezanu, więc dodam pół tej paczki parmezanu z Kerfa. I teraz dodam jeszcze parmezanu. Połowę w sumie, ale teraz trzeba będzie zamieszać. I musicie zobaczyć, jak wam miesza się parmezan z tą śmietanką, bo jeśli będzie zbyt gęsty, znaczy, że trzeba jeszcze dodać śmietanki na przykład. Jeśli będzie taka papka, bo musi być takie bardziej wodniste nadal. I teraz jeszcze dodaję mozzarelli. I jeszcze mozzarelli. To jest w tej paczce 200 gram. I dodaję jeszcze troszeczkę jeszcze śmietanki. Tak nie wiem, to z łyżka taka stołowa. Trochę jeszcze parmezanu. Teraz znowu włączam ten palnik i wylewam wszystko na... Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Na makaron. I mieszamy. Yeah. I za chwilę będziemy dodawać jeszcze jajka. Tylko jajka trzeba będzie zahartować troszeczkę. Dobra, jest to trochę messy, ale teraz jak ta śmietanka się podgrzeje, wiecie, jeszcze się nie roztopiła do końca z serem, trzeba dodać tej gorącej śmietanki do jajek, żeby je zahartować, czyli żeby się nie ścięły żółtka, jak je wlejemy na patelnię. Dobra, już widzę, że można dodać więcej parmezanu. Drunk in love. Ej, chciałabym w ogóle zauważyć, jaki zajebisty koncert dała Beyoncé w Dubaju. Czy to jest prawdziwe, czy to nie jest robot? Dobra. I jak jest minimalnie za gęste, to proszę się nie przejmować, bo jeszcze dodamy tych żółtek, więc... Ej, Tadziu! Co ty robisz? W ogóle wiecie, co robi Gruby? Gruby wstaje w nocy, schodzi z łóżka i później nie może wejść, i później piszczy. Schodzi z łóżka w nocy i idzie na poszukiwanie jedzenia. Po prostu wstaje w nocy i szuka jedzenia. Tutaj z tego sosu daję tutaj trochę jeszcze do jajek. Gorące, mieszam jajka, będzie żółtka tylko. I kiedy jest gorące wszystko, ale musi być włączony gaz najlepiej. Zawsze wiecie, zawsze można włączyć. I teraz trzeba energicznie mieszać, żeby się nic nie ścięło. Ale to wygląda przyzajebiście. I can't handle this. Kurwa mać. To jest w ogóle taka dziura, przez którą ma uciekać tłuszcz i tak dalej, a tu ucieka mi sos, ale dobra. <gasps> Jest taka zajebiście żółta, dobra. Wydaje mi się, że będzie dojebane. Teraz tak, pepper.
Ej, naprawdę tęskniłam, w sensie ostatni mukbang z Natanem, powiem wam, że chujowo mi się nagrywało i czułam się źle też właśnie. Czułam się źle fizycznie, nie do końca się z nim dogadywałam, uważam, że mu coś trochę ostatnio na bani siadło po tym, nie wiem, spędzaniu czasu z... W sensie lubię Natana, ale coś mu nie tak było. A teraz naprawdę mam taki fun z robienia tego, że nie mogę wytrzymać. W sensie Natan tak przed kamerą się zachowywał, a normalnie jakby później jak z nim gadałam, to wszystko było okej. Dobra, it's done. Teraz trochę tutaj ogarnę wszystko dookoła i będę żarła, trochę też ostygnie. Dobra, ogarnęłam trochę i właśnie poczęstowałam dwóch dziadów, którzy tutaj są ze mną. I proszę dać tutaj mi ocenkę.
Giga serowe, ale mi całkiem smakuje. Brakuje trochę czosnku, ale ja bardzo lubię, ale jest giga serowe.
Całkiem. Dobra, więc taste test oficjalny. Jak dla mnie jest dojebane. Mi smakuje naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. Jest lepsze niż niektóre rzeczy, które jadłam na mukbangu w jakiejś takiej fancy restauracji. I love it. Także przechodzimy do tematu owej koleżanki. Boże, I can handle, czekajcie, I can handle this. To jest bliska. Więc zaczęłam jej promować to konto, ale w międzyczasie zaczęło takie robić natarczywe, w sensie ja naprawdę ją dość często wstawiałam, ale ona zaczęła jakby cały czas, cały czas pytać się mnie, czy coś wstawię, jakby myszko wstawisz, myszko, myszko wstawisz. I jakby na początku nie miałam jakby z tym, wiecie, problemu, jak się pytała, ale później już zaczęło się robić tak, nie wiem, naprawdę właśnie natarczywe, że byłam like, nie przesadzasz przypadkiem, koleżanko? To jest właśnie case taki, że wiecie, dasz palec, utną rękę, naprawdę, bo jakby nie umiała trochę jakby, nie wiem, wyczuć, że jakby ktoś ci już tak daje trochę dużo, to nie warto pytać o więcej. No i taka była, wiecie, nagramy razem mukbanga i w ogóle jakby ja naprawdę chciałam nagrać tego mukbanga, ale ona tak o to pytała cały czas, że ja byłam like, odechciało mi się naprawdę, odechciało mi się nagrywać z nią mukbanga przez to, że cały czas się o to pytała. No ale załóżmy, że to zignorowałam. No i słuchajcie, poszliśmy na imprezę. No i poszliśmy razem na imprezę, zabrała mnie tam na jakąś tam imprezę, poszliśmy we dwie. Dość dużo podchodziło do mnie osób, które mnie tam znały czy nie znały i mówię, oh my god, you're so pretty. I ja byłam like, thank you very much. Serio, to jest bardzo miłe i byłam like, po prostu aż urosłam, ale ona była właśnie, zamiast wiecie, takie girls support girls i tak dalej. Widać było, że ma taki ból dupy, niewypowiedziany, wiecie o co chodzi. A właśnie to jest najlepsze to, że właśnie to jest dziewczyna, która jest taka, wiecie, niby oh my god, pussy power i tak dalej. I właśnie ja w ogóle nie jestem czegoś takiego jak pussy power, ja jestem, nie wiem, ludzie, którzy są dla mnie ważni power, nieważne, niezależnie od płci, a nie pussy power, jakby nie.
Zauważyłam, że w ogóle typiary, które są najbardziej pussy power, są najbardziej zazdrosnymi pizdami, jakie są. Naprawdę. I słuchajcie, czaro goryczy chyba to było to, tak mi się wydaje. Poszliśmy na foty, bo mój menadżer robił gdzieś tam sesję do OnlyFansa i je robił w jakimś tam apartamencie. I w tym apartamencie jakby skończyli już te zdjęcia, a miał i tak jakby wykupioną całą dobę, więc powiedział, że możemy sobie przyjść i porobić foty. No i jakby mówię tylko po to, to ogólnie nie jest ważne, ale mówię tylko po to, żeby powiedzieć, że aż po prostu chwila był like in shock, bo była dla niego niemiła. I zaczęły się teksty w stylu, że coś tam, nie wiem, ja wyszłam na zdjęciu, nie wiem, jakoś tam ładniej od niej, czy coś takiego. I ona mówiła, że no, ty jesteś zrobiona, a ja nie. Jakimś naszym wspólnym jestem zrobiona, a ja nie. I to jakoś inaczej wygląda w kamerze. Jakby teksty w stylu, że nie wiem, jak ja ładnie wyglądałam, to było takie, wiecie, a no, ale ty jesteś zrobiona. Wkurwia mnie to w ogóle, tak abstrahując, typiary mówią na przykład, są nawet jakieś zdjęcia, nie wiem, Belli Hadid i tak dalej w internecie i typiary tam piszą, że no, ale ona ma pieniądze i dlatego tak wygląda i jakby to się nie przejmujcie, jakby bitch. Jakby ona jest ładna, a ty nie. I jakby się z tym pogódź, nieważne czy kogo to obchodzi, czy ma to zrobione naturalnie, czy za to zapłaciła. Ma, ty nie masz, jakby tyle. No i w sumie to już zaczęło tak mnie naprawdę, bo czułam jakby taką, nie wiem, niewypowiedzianą zazdrość, chociaż ona nigdy by się nie przyznała, że tak jest i nigdy powie, że nie. Zawsze powie, że nie. I wiecie, i to było przy tym naciskanie takie na mnie i to wszystko tak się skumulowało. Coś tam ona chciała chyba się ze mną spotkać, a ja nie chciałam takiego i ja powiedziałam, dobra stara, wiesz co, jakby, no to by było jakby tyle z tej znajomości. Powiedziałam chyba, że chcę. Ona zapytała, o co mi chodzi, ja powiedziałam, o co mi chodzi, a ona się o to obraziła, bo powiedziałam jej właśnie, powiedziałam jej wszystko, jak to odczuwam i ona była like, że nie, wcale tak nie jest i że w ogóle co ty pierdolisz. Ani razu tak naprawdę mi nie podziękowała za to, że pomogła mi jakby tam dobić ileś tam tysięcy na jej nowym koncie. Jakby wypierała się, nawet jakby nigdy mi za to nie podziękowała. Jakby temat się rozszedł, ona się obraziła i tak dalej. Później ja po jakimś czasie stwierdziłam, że może tak nie było, że ja może przesadziłam czy coś i się do niej odezwałam i ją przeprosiłam, że powiedziałam takimi przykrymi słowami może dla niej. I zaczęłyśmy się coś tam znowu spotykać co jakiś czas. No i ona się ogólnie do mnie odzywała tylko i wyłącznie wtedy, kiedy potrzebowała się wypłakać w rękaw, kiedy... Ja tego nie powiem, bo... Tego nie powiem, bo powiedziałam, że nie chcę mówić o rzeczach, które mnie nie dotyczą. Ale odzywała się właśnie tylko wtedy, kiedy chciała się wypłakać mi, czy coś takiego. Albo właśnie jak czegoś potrzebowała. I powiem wam, że mój były, był jaki był, ale w sumie jest jaki jest, ale jedno można przyznać, że mnie ostrzegał i miał zupełną rację, że ona taka jest.
Spotkałyśmy się na Fest Festiwalu i tam też poznałam tak bardziej na żywo Zosię. I słuchajcie, <laughs> sytuacja była taka, gdzie już mi to po raz kolejny pokazało, jaka ta dziewczyna jest. Na tym Fest Festiwalu Klaucie, w sensie napisałam do Lil Pumpa, w sensie polajkowałam mu zdjęcie i... Znaczy napisałam, w sumie nie napisałam. Polajkowałam mu fotę i odpowiedziałam mu na story tam serduszkiem i on do mnie napisał, że on będzie teraz na Klaucie, od niego, że ja też będę i tak dalej. I wysłałam mu, legitnie, wysłałam mu fotę twarzy i jakby pokazywałam, jaką fotę wysłałam. Wysłałam fotę twarzy i napisałam, że ja też będę i w ogóle. I oczywiście no, powiedziałam to, bo chciałam w ogóle te dziewczyny ze sobą wziąć, co nie? Żeby coś się działo, jakby nie chciałam robić wesołego autobusu, tym bardziej zaraz wam powiem, ale przyszłam tam przed koncertem, więc jakby siedziałyśmy na tym VIP-ie, ona tam i jej koleżanki też. Siedziałyśmy na tym VIP-ie i zaczął do mnie dzwonić na FaceTime Lil Pump, bo mu podałam swój numer telefonu. Jezu, wrzucę wam w ogóle screena, żeby nie było, że kurwa zmyślam. I do mnie zadzwonił na FaceTime, żeby zobaczyć, czy nie jestem catfishem. I to było jeszcze przed jego koncertem. Przyszedł po nas ochroniarz i poszłyśmy tam do niego na backstage, do góry. No i zabrałam też je, no bo czemu nie, co nie? No i słuchajcie, ta cała podjarana po prostu w skowronkach, że tam idziemy. Po prostu się darła w drodze po prostu tam z inną koleżanką, że po prostu byłam taka like, mega please quiet. Wyszłyśmy tam, no i tam był ten, nie wiem, Lil Pump, jego coś tam, nie wiem, Hype Mani, kurwa, jakaś tam typiara była, jakaś jego koleżanka widać było. I co, i były tam cztery kanapy, jakby już nic się nie działo, nawet muzyki nie było. Ogólnie była dość taka, dziwnie było, no ale ta była strasznie podjarana, to koleżanka. No i siadłyśmy tam, przywitaliśmy się z nim. Ja usiadłam na innej kanapie w ogóle, gdzieś tam z dala. Lil Pump przysiadł się do mnie, a ta koleżanka, o której mówimy, cały czas do niego zagadywała, cały czas do niego zagadywała, mówiła, zagadywała go o ciuchy, zagadywała go tamten, w ogóle pokazywała, jak się ona nie zna na wszystkim. Znaczy ogólnie ona tam zna się na ubraniach, tak się wyrażę. Cały czas go próbowała o jakieś, bodajże Yeezy chyba zagadywać. Tak mi się wydaje, że nie wiem, nawet nie słuchałam. Ale on bardzo miło odpowiadał, ale i tak jakby miał w nią wyjebane. Nastał ten koncert, już wyszliśmy i poszliśmy tam pod scenę i nie wiedziałyśmy, już zaczął się koncert, nie wiedziałyśmy, co robić i w sumie on coś tam pisał, że chce jakiś melanż toczyć, jakby bardzo ciągnąć do łóżka, tylko właśnie chciał, że wiecie, melanż. Nie zachowywał się aż jak taki typowy raper. Jakby zresztą ja nie chciałam, kurwa, on jest taki mały. Przez to, że nie udzielał jej uwagi, tylko mi. Oczywiście powiedziała, że nie, wyjebany w niego. No i tyle, koniec melanżu. Ale później się zgadałam z Zosią. Zgadałam się z Zosią i zaczęłyśmy więcej pisać. I Zosia dodała na Instagrama, że chciałaby ze mną nagrać. Ktoś zadał pytanie, że chciałaby ze mną nagrać film, ja to zrepostowałam. I ta typiara miała the audacity po prostu napisać do niej, chyba mówiłaś coś innego o niej, że obgadywałaś ją razem ze mną, coś takiego. A Zosia, że nie, że jakby siedziałam i przytakiwałam. Szczerze wam powiem, że nawet jeśli Zosia by mnie obgadywała, to mam to w dupie, Bo doskonale wiemy, jak to jest, jak wasza koleżanka, którą lubicie, gada o jakiejś dziewczynie, której nie lubi i siedzicie i przytakujecie, bo co macie powiedzieć? Jesteście dobrą koleżanką, to siedzicie i mówicie, oh my god, yeah, this bitch. Więc jakby nawet nie miałam o to do niej problemu, bo jakbym jej nie znała, ani ja jej. I ta zrobiła wielką sprutę o to. I ona to wstawiła. Zrobiła o tą wielką sprutę. I słuchajcie, ja się wtedy, Zosia mi to pokazała, bo powiedziała, że nie wie, o co chodzi. I słuchajcie, zgadałyśmy się. I powychodziły takie kwiatki, wtedy już jakby zaczęliśmy sobie mówić wszystko, bo wychodziły takie kwiatki, że wyszło, jakby wiedziałyśmy, że możemy sobie to powiedzieć, dlatego że zgadzały się tak fakty, że to wyszło, że ona rzeczywiście kłamała, a nie my. Słuchajcie, podczas tego, jak się ze mną jakby kolegowała cały czas i tak dalej, mówiła o mnie, że jestem pojebana, że jestem toksyczna, że jak ja mogłam ją oskarżać o to, że ona mnie wykorzystała na jakieś tam zasięgi, że jak ja mogłam tak w ogóle powiedzieć, że jestem oczywiście cała porobiona. Czekajcie, bo wrzucam tutaj screeny, co ona mówiła, ale ogólnie obgadywała mi dupę ostro i to w taki naprawdę bardzo nieprzyjemny sposób, że pierwszy raz od dawna zrobiło mi się przykro z powodu tego, że ktoś mnie obgadywał. Naprawdę, bo zawsze nie jest mi w ogóle przykro, a teraz aż się tak podłamałam, jak można być tak fałszywym człowiekiem. A, i oskarżyła mnie o to, że ja się odzywam, kiedy coś chcę, gdzie ja od tej jakby dziewczyny nie mogłam niczego chcieć, bo jakby ja najwyżej co, to ona mogła chcieć czegoś ode mnie, bo ja mam wszystko to, co ona ma, więc nie mogłabym chcieć czegokolwiek od niej tak naprawdę i po prostu genuine ją lubiłam. I kiedy ją z tym skonfrontowałyśmy, zaczęła być strasznie, naprawdę, the audacity, ja wam pokażę. Ja też się przyznam, że ją bardzo zwyzywałam, bo mi się zrobiło bardzo przykro. I też nie pamiętam właśnie, co ona jeszcze o mnie mówiła, że powrzucam wam screeny. Bardzo ją zwyzywałam, ale nie jest mi przykro z tego powodu, bo ja przynajmniej to powiedziałam w twarz. I to typie, ona jeszcze miała po prostu audacity, żeby powiedzieć, że ja jestem fałszywa, że jestem fałszywą pindą czy coś takiego, ale później się poprawiła, nie, no nie, w sumie to nie jesteś fałszywa, ty nie jesteś fałszywa, <laughs> ale Zocha jest. Tylko że ona Zochę też obgadywała i jakby to po prostu nam się połączyły styki, więc wiedziałyśmy, że żaden z nas nie kłamie, tylko to ona łże po prostu. Także morał tego odcinka jest taki, że po prostu uważajcie na zazdrosne cipy, bo naprawdę zauważyłam, że im bardziej typiara jest girl power i tak dalej, i jest taka, a myszko kotku, to tym bardziej jest fałszywą kurwą. Naprawdę, naprawdę. I can't believe it. Także żałuję, że zaufałam z niektórymi kwestiami w tej osobie. A, bo jeszcze właśnie się dowiedziałam, że później, jak mówiłam jej jakieś moje sekrety, to później wszystkie koleżanki o tym wiedziały, także po prostu zajebiście. To by było na tyle. Zapraszam was na kolejny film. W ogóle nie chcę nic mówić, albo nie, nie powiem, bo nie będę zapeszać, ale to a propos częstotliwości filmów, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, bo nie chcę znowu być bita, że coś powiem i kurwa tak nie będzie. I możecie w komentarzach jeszcze opowiedzieć o tym, jakie macie najbardziej, kto was najbardziej z koleżanek tak wychujał, że aż wam się zrobiło przykro. Także dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Wpadajcie na mojego Instagrama, TikToka oraz Instagrama. A Instagrama, TikToka oraz Instagrama. Na Instagrama, Twittera i TikToka. Zaczęłam dodawać na TikToku teraz regularnie, także zapraszam. Dziękuję wam bardzo i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!